Cześć, witam Cię w kolejnej lekcji w kursie dla analityka. Dzisiaj chciałbym Ci pokazać funkcję, która się nazywa unikatowe. Eee, do czego służy funkcja unikatowa? No, do wyciągania unikatowych wartości. Bo jeżeli chcielibyśmy na przykład sobie z obszaru wyciągnąć unikatowe wartości, to musimy sobie skopiować, wyrzucić, usunąć duplikaty i tym oto sposobem mamy unikatowe wartości. Czyli jest ich dokładnie pięć. Ale możemy również skorzystać właśnie z tej funkcji unikatowe, czyli klikam sobie równa się, wpisuję unikatowe, zaznaczam sobie obszar, klikam Enter i już w tym momencie mam unikatowe wartości z mojego obszaru. Jeżeli bym chciał unikatowe wartości obok z regionu, wpisuję sobie region, klikam Enter i już mam unikatowe wartości z regionu. Jeżeli chciałbym z osoby odpowiedzialnej, to wpisuję sobie po prostu osoba odpowiedzialna, Enter i już mam trzy zakresy danych unikatowymi, z unikatowymi wartościami wyrzucone. Eee, prosta, przyjemna i przydatna funkcja, z której warto korzystać w swojej codziennej pracy. Dzięki za uwagę i pozdrawiam.